Nasza modlitwa uwielbienia trwa od wtorku, żeby było jasne. Teraz chcę, mam pragnienie w sercu dać słowo, które ufam będzie nam pomagać w tym doświadczeniu. Jak przygotowaliśmy się do tego uwielbienia, to mówiłem, że w centrum jest Eucharystia, którą przeżyliśmy, już ją nosimy w sercu. Nie byłem na rozeznaniu, które było we wtorek wieczorem, ale miałem tę radość i tym się chcę z wami dzielić, żeby dać wam dobre słowo, bo zawsze ma być głoszony kerygmat, dobre słowo. Otóż pojechałem do Kazimierza, bo mieliśmy tam spotkanie odnowy i trafiłem, zresztą wiedziałem, że będzie skrutacja Ewangelii na dzień dzisiejszy. Skrutacja, najogólniej mówiąc, to jest wyjaśnianie Biblii Biblią. Wyjaśnianie Biblii Biblią. I czytałem ten tekst dzisiejszej Ewangelii i zacząłem sięgać do innych miejsc i doprowadziła mnie Biblia do trzynastego rozdziału Ewangelii Świętego Jana, gdzie Jezus umywa, jak wiemy, słyszymy ten opis uczniom nogi, a później wypowiada to słowo: przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. I kiedy już zaczynali ogłaszać, że już kończymy skrutację, to ja tam zobaczyłem, że jeszcze jest list do Rzymian. Podałem nie ten parametr, ale list jest ten sam. I myślę, jeszcze przeczytam. Otwieram trzynasty rozdział listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian i tam Paweł mówi rzecz niezwykłą. Mówi: nie bądźcie nikomu nic dłużni poza wzajemną miłością. Albowiem przykazania nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij i wszystkie inne wypełniają się w tym jednym nakazie. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. A więc miłość, mówi święty Paweł, jest największym wypełnieniem prawa. I tym się z wami dzielę, bo jakie słowo dzisiaj otrzymujemy? W pierwszej lekcji z Syracha czytamy: jeśli chcesz, nie wiem, czy słuchaliśmy, czy przyszliśmy słuchać, jeśli chcesz, to kładę przed tobą ogień i wodę. Wyciągnij ręce. Jeśli chcesz, kładę przed tobą życie i śmierć. Wiecie, kto podjął to słowo? Jezus Chrystus.
Bóg powiedział do swojego Syna, jeśli chcesz, kładę przed tobą życie i śmierć. I wiesz, co wybrał Jezus? Wybrał śmierć. Wybrał śmierć. Stając się człowiekiem, On Bóg, kiedy przyjął ludzkie ciało, wybrał śmierć, bo przyjął śmiertelne ciało. I zrobił to z miłości do człowieka. Na język polski to się tłumaczy z miłości do ciebie i do mnie. Powtórzyć? Z miłości do ciebie i do mnie. To się właśnie wydarzyło w tej Eucharystii. Kochani, czego trzeba więcej? Jezus wybrał śmierć. Tak nas kocha. I tę śmierć podjął na krzyżu. Tam umarł, został pogrzebany. Ale co mówi święty Paweł? Słuchaliście drugiego czytania? Słuchaliście. Paweł mówi, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie jest w stanie pojąć, jak wielkie rzeczy uczynił Bóg tym, którzy Go miłują. Wiecie, nad kim był zachwyt Pawła? Nad Jezusem. Jak wielkie rzeczy uczynił Bóg swojemu Synowi, który był rozkochany w Ojcu, przeprowadzając Go, czyniąc krzyż chwalebnym, a śmierć bramą, w zmartwychwstaniu, w darze nowego życia. To jest słowo. Słowo niezwykłe, słowo pełne miłości Boga. Jeśli chcesz, to możesz wyciągnąć ręce. I zobaczcie, dzisiaj my przychodzimy, to też wypłynęło w rozeznaniu, tego też chcę dotykać. My przychodzimy ze swojego życia i wyciągamy ręce każdego dnia. Po co wyciągamy ręce? Po to, co nam życia nie daje. Wyciągamy ręce po zdrowie. Ilu ludzi zdrowych zginęło w wypadkach? Wyciągamy ręce po jakieś uznanie w pracy. Wyciągamy ręce po miłość męża, która jest śmiertelna. Po miłość żony, która jest śmiertelna. Po miłość dzieci, która jest śmiertelna. Rodziców, która jest śmiertelna. Wyciągamy nasze ręce, żeby zaczerpnąć i nie otrzymujemy życia. A nasza tu obecność jest wyciąganiem dłoni ku Chrystusowi. Jest ta szansa. Ja nie wiem, czemu Bóg nam podarował ten wieczór. Dał łaskę tego spotkania. Że możesz dzisiaj właśnie tak wołać w tej modlitwie.
I zobaczcie, to jest niezwykłe. To jest niezwykłe, jak bardzo Bóg nas kocha. I tym to doświadczenie przekazuje jako dobrą nowinę, że On z miłości do każdego z nas wybrał śmierć, by dać nam życie. I my możemy dzisiaj wyciągać ręce swoich serc, by mówić: Panie, tylko Twoja miłość jest życiodajna. Wybieramy w życiu naszym, jak się przyjrzymy, wszystko to, co śmiertelne. A dzisiaj przychodzi moment, żeby wybrać to, co jest życiodajne. I za chwilę będzie znak. Jeden. Rozeznawaliśmy to. Będziemy prosić naszą scholę, by nam pomogła w śpiewie. Będzie wystawiony Pan Jezus. A później będzie znak wyciągniętych rąk. Wyciągniętych rąk. Najpierw, kiedy będzie już Pan Jezus, będziemy mieli chwilę ciszy, żeby rozmawiać z Nim, żeby wsłuchiwać się w to, co On nam mówi tego wieczoru, w tym przedłużaniu Eucharystii. Jaka jest Jego święta wola. A później będę prosił was, też będę sam się modlił, żebyśmy mogli wyciągać ręce. Zobaczcie, ciekawa rzecz. Ręce, które wyciągamy, nie wiem, czyście zauważyli, są puste. Są puste. To dlatego na co dzień wyciągasz ręce. Po wiele rzeczy. I wyciągasz ręce tu, by je Bóg napełnił. I zrób to za filarem, jak ci Duch pomoże. Zrób to w miejscu, gdzie siedzisz, ale uważaj. Możesz to zrobić, zostawiając mikrofon. Możesz to zrobić, zostawiając gitarę. I możesz to zrobić, wychodząc tu do pierwszych stopni ołtarza. Przed Chrystusem. Za chwilę tu będzie, On tu jest, ale będzie w Najświętszym Sakramencie. I wyciągniesz ręce. Ja też się będę modlił, bo wiecie, jak staniesz tu, to staniesz się kimś, kogo wszyscy zobaczą. Jak, nie wiem, czy tak będzie, jak miejscowy proboszcz stanie przed Panem Jezusem i wyciągnie ręce, to pójdzie fama po Świdniku. Powiedzą, uuu, proboszcz, a ma puste ręce, ładne rzeczy. Rozumiesz? Ale proś Ducha Świętego. Może ci pomoże. Nie tylko gdzieś tam daleko, ale tutaj wyjść przed Pana.
Z wyciągniętymi rękami. Może to będzie czas milczenia, tylko ręce będą wyciągnięte. A może będziesz się modlić. Bo jest nam, kochani, potrzebne jedno doświadczenie. Jeśli mi Bóg dzisiaj da taką łaskę, żeby wyciągnąć ręce i ktoś spojrzy, nieźle proboszcz, puste ręce, a myśmy się spodziewali. A ja się jutro obudzę, uszczypnę się i stwierdzę, że boli. To znaczy, że Pan jest mocniejszy od tego, co serwuje świat. Że moje życie nie płynie z opinii, z jakichś innych rzeczy. Moje życie płynie z Boga. Wyciągnij ręce dzisiaj. Zostaw wszystko inne. Wyciągnij ręce do tego, który jest życiem. I chce cię napełniać tym, co jest życiodajne. Wszystko inne na ziemi jest śmiertelne. Tylko jeden jest żywy, dający życie wieczne, nasz Pan, Jezus Chrystus. I dlatego będziemy mogli rzeczywiście powiedzieć już nie o Jezusie Chrystusie, ale o sobie. Niemożliwe. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy uczynił Bóg tym, którzy Go miłują. Rozumiecie to słowo niezwykłe? Wielkie rzeczy Boga, uwielbienie Boga jest możliwe tylko w jednym przypadku. To dają okulary, którym na imię miłość. Jeśli ktoś nie ma doświadczenia miłości Boga do siebie i tej miłości nie niesie innym, ciągle mu brakuje. Jeśli ktoś ma takie doświadczenie, powie, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdoła pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Niech się spełnia. Kontynuujmy to wielką, tę wielką paschę Pana, tej Eucharystii. Ona ciągle trwa.
Stoimy wpatrzeni w Twej miłości blask. Do Ciebie, Panie, podobni stajemy się, Twą twarz. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciąga w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam, ja chcę być jak Ty.